Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie w studiu. Witam seksuolożkę kliniczną Irenę Ozdobę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W Polsce seksualność, temat tabu?
Trochę tak, trochę nie. To znaczy z mojej perspektywy to muszę powiedzieć, że więcej mężczyzn przychodzi zdecydowanie.
Po poradę.
E, tak, po poradę, po terapię. Chcę o tym porozmawiać też o swojej seksualności. Mężczyźni lubią o tym rozmawiać.
Czym jest hiperseksualność?
Hiperseksualność to generalnie uzależnienie od pornografii i masturbacji. Oczywiście każde uzależnienie to też są różne fazy i różne inne też przejawy tego uzależnienia, czyli też jakieś czaty, wchodzenie na kamerki. To są różne jakieś takie płatne czaty, na których można stracić naprawdę dużo pieniędzy. To są spotkania w agencjach towarzyskich, różne zdrady.
No dobra, to może byśmy tak teraz trochę porozmawiali tak. Czy masturbacja jest zła?
Hmm. Um, hmm. Właśnie. Co z tą masturbacją? Um, wiesz, jak do mnie przychodzą pacjenci, którzy mówią o tym, że chcieliby przestać się masturbować, no to ja ich pytam, co takiego się dzieje, w ich, jak oni w ogóle, ma, jaki oni mają stosunek do masturbacji. Więc jeżeli pacjent mówi, że jemu to przeszkadza, jemu to kłócić się to na przykład z jego wiarą, tak, bo jest osobą wierzącą i e, uważa, że to jest coś złego, przeszkadza mu to w życiu, e, partnerka jest z tego powodu zaniepokojona, mówi, że to nie jest dobre w, w ich relacji. No i wtedy jakby pracujemy nad tym, tak, że ja zawsze pytam pacjenta, jaki jest jego cel.
Mhm, czyli po co przychodzi do ciebie i, i nad czym chce popracować, tak?
Tak, co chciałby osiągnąć, tak.
Okej, to, to, to co powiedziałaś, to, to mi się tak od razu kojarzy z uzależnieniami, dlatego że w uzależnieniach jest tak, że no nie wiem, jak pijesz sobie alkohol i ten alkohol nie wpływa destruktywnie na twoje życie, to nic złego się nie dzieje.
Tak.
Ale jeśli zaczyna wpływać na związek, na życie i tak dalej, to znaczy, że może dojść do uzależnienia, które, które wpływa niepokojąco. To jak jest z masturbacją?
To jest generalnie masturbacja właśnie, jeszcze co, o co chodzi z masturbacją? Masturbacja jest zawsze przeważnie połączona z pornografią i to jest duże niebezpieczeństwo, dlatego że właśnie pornografia jest czymś, co dodaje dużo bodźców. A często mężczyźni jeszcze nie, nie zdają sobie sprawy z tego, że mają problem, bo myślą sobie, że wszyscy się masturbują, wszyscy oglądają pornografię. Każdy tak ma, tak? I że to jest normalne. A potem e, nagle e, dzieje się coś takiego, albo partnerka odkryje jakieś właśnie strony, na które ten mężczyzna wchodzi. Albo, mm, albo nawet czasami miałam kiedyś taką sytuację, że to taka dość dramatyczna sytuacja, powiedzmy, bo to była impreza rodzinna e, w takim domu jednorodzinnym.
No i generalnie spotkali się tam, rodzina się tam spotkała, to było, to było małżeństwo, oni tam mieli chyba jakieś swoje dzieci i przyszła siostra tego mężczyzny ze swoim mężem i też tam ich dzieci. No i ten dom był taki piętrowy. I na tym, na tym wydarzeniu rodzinnym oni tam sobie coś jedli, rozmawiali i tak dalej. Natomiast w trakcie tego, tego właśnie tej całej uroczystości ten mężczyzna poszedł sobie na piętro do pokoju i zaczął się masturbować. Ale nie zamknął drzwi. I, i weszła tam dziewczynka i to zobaczyła. No i sytuacja zrobiła się dramatyczna, dlatego że wiele osób się dowiedziało o tym, jaki to jest problem. E, tak naprawdę ta sytuacja nie powinna mieć miejsca i ta sytuacja świadczy o tym, że ten mężczyzna w ogóle nie umiał utrzymać kontroli.
Mhm. Aha, czyli, czyli chodzi o kontrolę, żeby nie było tak, że jak y, y, impuls... Y, y,
Tak, nie robimy tego w miejscu publicznym, mhm. nie robimy tego w czasie pracy na przykład.
chodzi o to, że po prostu, żeby nie des, destabilizowało to normalnego funkcjonowania i prowadziło do jakichś y, dziwnych sytuacji, tak?
Mhm.
No dobrze, a i w takim razie po co jest seksuolog? Co seksuolog może y, zrobić?
Po pierwsze, jak do mnie przychodzą pacjenci, to jak przychodzą na pierwszą taką konsultację, to oni przychodzą, żeby w ogóle um, podzielić się swoim niepokojem, czyli coś ich martwi, niepokoi, nad czymś się zastanawiają, szukają potwierdzenia. Szukają też, wiedzą, że jestem specjalistą i wiedzą, że ze mną można o tym łatwo porozmawiać. A generalnie mam też, jak właśnie jak mówię o tym, że to przychodzą w większości mężczyźni, to oni mówią, że oni nie chcą um, rozmawiać o tym z kolegami, bo to nie jest fachowiec i źle by się z tym czuli. A też i czasami zadaję im pytanie, dlaczego przychodzą do mnie, do seksuologa, do, do kobiety. Mówią, że też im jest jakoś łatwiej.
Ty jesteś też biegłą sądową.
Tak.
Biegła sądowa seksuolożka zajmuje się czym?
To są sprawy cywilne i karne.
Czyli jeśli doszło, nie wiem, do gwałtu na przykład, to co, sąd zgłasza, zwraca się do ciebie, żebyś przeanalizowała dokumenty i wydała opinię?
Tak, to są sprawy związane z gwałtami, na przykład podejrzeniem molestowania. Są jakieś różne jakieś takie sytuacje, że, że ja zawsze dostaję wtedy akta. Dostaję jakiś tam wyrok albo no, te wszystkie przesłuchania z tego śledztwa. No i czasami jest tak, że przychodzi, że mam konwój doprowadzonego mężczyznę, który... Chyba nie miałam kobiety. Tak właśnie, chyba jeszcze nie miałam kobiety. A natomiast właśnie, czyli to jest czasami konwój i doprowadzenie tego aresztowanego, czyli on już został Został, ma postawiony zarzut, tak? Ale jeszcze nie wiadomo, jak długi będzie wyrok. Ale wiadomo, że popełnił przestępstwo. A czasami jest tak, że, ten, że ta osoba jest na wolności i wtedy przychodzi też, wtedy ja dostaję też akta, czytam te akta. To są sprawy związane, jeżeli chodzi o sprawy karne, to to są gwałty, molestowania, jakieś na przykład sprawy związane z pedofilią, czyli e, też miałam taką sprawę, że było, była rodzina. Um, I generalnie oni trochę nie bardzo umieli ze sobą rozmawiać o seksie i współżyć. I to współżycie zaczęło się wymykać spod kontroli. Ten mężczyzna zaczął oglądać pornografię. Um, a wtedy, kiedy on zaczął oglądać pornografię, to ta kobieta ucieszyła się z tego, że będzie miała święty spokój, że nie będzie musiała robić tych wszystkich rzeczy, wykonywać jakichś czynności seksualnych z tym swoim mężem. I zostawiła go tak w spokoju. I to był, i to był błąd ich obydwojga, ponieważ wtedy wydarzyło się coś takiego, że ten mężczyzna, tak jak mówiliśmy właśnie o tym, o tej hiperseksualności wcześniej, że i o uzależnieniach, że to z uzależnieniami jest tak, że to właśnie następuje eskalacja, czyli jest ciągle wie, większa potrzeba czegoś nowego, nowego bodźca, dokładnie.
Mhm. Bodźców, tak? Mhm.
I to się czasami właśnie kończy w taki sposób, że skoro są dorośli, skoro są pary heteroseksualne, skoro są geje, skoro są orgie, skoro są lesbijki, co jeszcze może być? Mamy jeszcze zwierzęta, mamy jeszcze dzieci. I to już, to już nie, to już nie jest...
Ale to chcesz powiedzieć, że od tej hiperseksualności, czyli od uzależnienia można, że to może przejść do, do...
Tak, tak, to właśnie chcę powiedzieć. Do zaburzeń pedofilnych nawet właśnie, tak.
Aż tak?
Dlatego to jest tak niebezpieczne.
I co w takim razie osoba, która na przykład po naszej rozmowie odkryje, że jest uzależniona od pornografii i masturbacji, może zrobić?
Może się zgłosić do seksuologa o, po- pomoc. I ja generalnie pracuję z moimi pacjentami. Um, ponad rok już mam grupę online i pracujemy na tej grupie, czyli generalnie spotykamy się w sobotę, w każdą sobotę od jedenastej do trzynastej mamy zajęcia. Moi pacjenci mają materiały do pracy. Piszą pracę, czytają te prace na grupie, oprócz tego mają spotkania ze mną indywidualne. Mam aktualnie teraz siedmiu mężczyzn, jeszcze niedawno było dziewięciu, a no ale to się, to jest, grupa jest otwarta, jakby oni dochodzą cały czas, tak?
A kobiety?
Nie ma kobiet.
Czyli co, kobiety mają mniejszy problem z hiperseksualnością niż mężczyźni?
Zdecydowanie tak, na pewno tak, ale myślę sobie, że to, że to jest też taki temat z kobietami, że one właśnie nie chcą rozmawiać o tej seksualności swojej, boją się tego.
I, i mam takie przypuszczenie, że to jest tak podobnie jak z alkoholizmem. Ja często też uzależnienie od, od seksu, od hiperseksualności porównuję z alkoholizmem, bo moja pierwsza specjalizacja, specjalizacja to terapia uzależnień.
Mhm.
Ale to jest właśnie tak, że jak kobiety uzależniają się łatwiej, czyli kobieta powiedzmy ma męża alkoholika i ona chciałaby zrobić wszystko, żeby ten mąż przestał pić. No i oczywiście jej się to nie udaje i trafia na różne sposoby, czyli staje się osobą współuzależnioną. Wylewa alkohol, kłamie, próbuje różnych sposobów i tak dalej. Przejmuje kontrolę, jest nadodpowiedzialna, aż czasami z bezsilności zaczyna z nim pić, bo myśli, że będzie mniej tego alkoholu, że on nie pójdzie do baru, że to będzie jakoś funkcjonowało, że będzie spokój w tej rodzinie. Ale to się nie sprawdza. I kobieta się uzależnia, nie? I, a w, natomiast w społeczeństwie naszym jest tak, że kobieta uzależniona od alkoholu wygląda gorzej niż mężczyzna uzależniony od alkoholu, a, dla, a tak naprawdę to jest taki sam człowiek.
Ciekawe. Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Gdzie cię znajdziemy? Powiedz jeszcze, jakby się ktoś chciał skontaktować i popracować z tobą?
Ja jestem na, można mnie na, gdzieś tam wyklikać w internecie. Nie mam swojej strony internetowej, bo będzie niedługo chyba sobie założę, ale można mnie znaleźć na znanym lekarzu spokojnie na Facebooku.
Irena Ozdoba, seksuolożka kliniczna, była moim Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę. Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.